Dzień dobry, nazywam się Weronika Magnucka, mam szesnaście lat, pochodzę z Rzeszowa i reprezentuję województwo podkarpackie.
Hej, nazywam się Oliwia Michalska, mam siedemnaście lat, pochodzę z Rzeszowa i reprezentuję województwo podkarpackie.
Dzień dobry, nazywam się Julia Moździoch, mam piętnaście lat, przyjechałam z Mielca i reprezentuję województwo podkarpackie.
Cześć, nazywam się Paulina Ozubko, mam siedemnaście lat, pochodzę z Sanoka i reprezentuję województwo podkarpackie.
Hej, nazywam się Diana Piecuch, mam szesnaście lat, jestem z Sanoka i reprezentuję województwo podkarpackie.
Cześć, nazywam się Wiktoria Pieszko, mam piętnaście lat, pochodzę z Roźwienicy i reprezentuję województwo podkarpackie.
Nazywam się Julia Piotrowska, mam siedemnaście lat, pochodzę z Pustkowa Osiedle i reprezentuję województwo podkarpackie.
Jestem Aleksandra Polek, mam osiemnaście lat, pochodzę z Rzeszowa i będę reprezentować województwo podkarpackie.